Siemano, z tej strony Mati97, a to jest już trzeci odcinek z Hide and Seek. Jesteśmy bookshelfem i ostatnio była ta runda, była ta mapka i że się schowałem o tutaj. I też się schowię tutaj. I to jest najpopularniejsza seria na moim kanale. Bo ostatni odcinek miał, jak widziałem dzisiaj, 61 wyświetleń, a ostatni 51. Więc dosyć sporo. Tutaj nam też bookshelf lata. I mamy 250 sekund do końca rundy. Myślę, że zagramy sobie z dwie rundki, maksymalnie trzy. I właśnie nie wiem, o czym gadać. Tutaj piecyk sobie tutaj lata. Właśnie jest już dwóch szukających. A zapewne ich będzie dużo więcej. I pewnie mnie znajdą. Tam jest crafting table. A, koleś. <laughs> What the fuck. Crafting się chowa tutaj. Na półkach, regałach. A. Już mamy trzech szukających. Tutaj będziemy sobie zaglądać. Tutaj wbijają. I może sobie wygramy rundkę. Może. I jesteśmy na tym samym serwerze co ostatnio. 183 sekundy do końca. I właśnie w tym następnym tygodniu uprzedzam was, że nie będzie żadnego odcinka. Od poniedziałku do piątku żadnego odcinka nie będzie, bo jest to spowodowane tym, że będę robić remont w moim pokoju. Na koniec wakacji, tydzień przed pójściem do szkoły, robię remont. W wakacje jakoś nie umiałem się zebrać, na koniec robię.
O, dekuba, dekuba. Jebany szczurze. Dwa serduszka. Jedno. O za noob. Muł zasrany. Ciota poleci tam dalej, czy nie? Wraca się. Tutaj biegnie, tutaj biegnie. O, goni nas chyba. <laughs> Crafting table też tutaj kampi. <laughs> Do mnie leci. Mamy 100 sekund do końca rundy. Tutaj mamy redstone lamp. Furnace, piecyka mamy tutaj. Dobra, już mamy. Życie nam się odnowiło i zaryzykuję skokiem na palmę. Jesteśmy tutaj z kaktusem. Furnace tutaj leci. Zasrany. Giń zasrańcu, jest. Mamy 110 sekund do końca. I tutaj ostatnio było nawet 6 ludzi czy 7 tutaj kampiło. Nie będę tutaj jak głupek tam stał. Po prostu ich stracę. Oh fuck shit. Mamy faila załapanego i gonią nas, gonią. Mamy pościg za nami. Prawdopodobnie dla nas to się źle skończy. Ale co tam, dzięki kolej, że mnie popychasz. Wal się. Ciekam, o boż. Boż. Trzech ludzi sobie pobiegło dalej, nara. Elo ziom. I lecimy sobie dalej. Za chwilę nas tutaj sprint mi się zasrany crafting table. Też nawala. Dobra, wskakujemy do domku, tak, do domku wskakujemy. Wbijamy sobie na górę albo nie. Wbijamy tutaj. Kampimy.
Kurde! Zasrańce! Ach, padliśmy. Zgapili nas, że tutaj wbijamy. 40 sekund do końca, nie. Niestety. A mogłem tam dalej w domek wlecieć. Były emocje, były. Wbijamy sobie tam. A, znam, to jest mapa chyba Villa Steve'a. I wszystko gra. Spoczko. Jest, wszystko gra. Ech. On... Aj, przegraliśmy. Zobaczymy się za chwilę. Na tej samej mapce. Więc sobie przeczekamy jednak to na tej samej mapce, bo jak widzieliście, nie ma tutaj. O, ludzie nam tutaj... Tam już nie wybijemy. Zamknęli na... Więc zobaczymy się na arenie. Więc zapraszam do oglądania ciągu dalszego. Okej, ziomki, jesteśmy już na mapce. I niestety jesteśmy kaktusem. Kaktus ma się trochę przerąbany, ponieważ nie jest dopracowany. Nie jest otóż dopracowany. I jest bardzo źle. Wręcz powiedziawszy. My tutaj sobie wychylimy się i staniemy sobie. Lajtownie sobie. Tam bookshelf. O, no. Lecimy do bookshelfa. Wbijamy sobie tutaj do domciu. I wbijamy, czekajcie, jest tutaj, rusza się nick szukającego. Nie ma ich. Tutaj mamy ofiary losu, które nie grają. Wbijamy tutaj i oblatujemy cały domek, żeby tam dojść do naszego ziomka. Szkoda. Wow. Wbijamy tutaj.
My jesteśmy kaktusem. <laughs> Więc troszkę zrąbanie. Tutaj się skryjemy, lecz nas od razu zobaczą. A mogłem się w innym miejscu schować. Po drugiej stronie. Ten stick poleci, tam wskaże za tym rogiem. Na popytce nie wiem, czy działa shift. Tutaj po prostu sobie odepchniemy szukającego. Tutaj nam crafting table ucieka przed jednym szukającym. 5 szukających jest. <laughs> Zlatują z palmy. I biją go. Lecz padnie chyba. Zaraz będzie 6 szukających. A już jest 7, 8 chowających. Ten tutaj porąbany człowiek. Co? Szukający ucieka przed crafting table, a ten w ogóle nie reaguje. No ja ogarniam takich ludzi. O, już nas widział ten Steve, więc troszkę mam przerąbane. <laughs> Bookshelf tam był, go zauważyłem i... O, bookshelf już tutaj do mnie przyszedł. I tutaj po prostu będziemy zrzucać, jak z palmy, szukających. Wow! Padł nam bookshelfik. Ej, jak widzimy, tam już chyba leci tu. Nie, nie, nie. Cie, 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 cie. Chciałbyś, chciałbyś. Oj, mój Windows P. 12 szukających, 3 szukających. Znaczy, 12 szukających i 3 chowających. I na pewno tego nie wygramy. Zaraz będzie tylko 2 chowających i będzie 180 sekund jest do końca gry. Ej, crafting table sobie lata.
<laughs> Nikt go nie zauważa, no ogar. Tam jest, on spadł stamtąd szukający. Tam jest taka palma. What? <laughs> Jak to wygląda? Dwóch chowających. Więc tylko tamten crafting table i ja. Jeszcze do mnie nie doszli, choć jestem wystawiony wręcz na nich, żeby mnie zauważyli. Bo jestem kaktusem stojącym na daszku. Ej, nie ogarniam tych szukających, nie ogarniam po prostu. Lub szukających nie umiem wejść tutaj. 130 sekund do końca gry. O, widzę tam jakiegoś ziomka. A nie. On chyba nie jest na dachu. Śmiałbym się, jeśli bym to wygrał. 100 sekund do końca gry. 93. Ciota. Ale i tak mnie nie dobijesz. Półtora minuty do końca gry. Odnowiałem o kurcz, a nie. <laughs> Nie umiem tutaj dojść. Powodzenia, 70 sekund do końca gry. Więc jak widzicie, lajtownie się gra na tym serwerach. Na tym serwie oczywiście. O kurcze, tutaj biegnie nam ktoś, który właśnie spadł. Mamy 50 sekund do końca gry, więc może to wygramy jeszcze. Dwóch chowających, 13 szukających. 40 sekund do końca gry. <laughs> Co ten żart to jest? O ludzie, tylko jeden chowający, tylko ja. I tutaj, kurczę, spadaj. <laughs> Jest. Kurczę, fucking you bitch. Fuck you bitch. Kurczę, serduszka, regenerować się. 20 sekund do końca gry, 20 sekund do końca gry. Pierdol się, bitch. Bitches. Wal się bitches, wal się bitches. Wal się bitches. Kurczę!
Nie wiem, czy wygrałem. Nie wiem, czy wygrałem totalnie. Nie wiem, czy wygrałem. <laughs> Zraniłem to chyba na koniec. Nie wiem. Nie wiem, czy to wygrałem, niestety. I zobaczymy się tym razem na innej arence. Tu lub tu, na dawnym mieście lub spokojna willa. Bo byliśmy już na rezydencji Steve'a, więc zapraszam po krótkiej przerwie. Okej, siemanko, jesteśmy już po krótkiej przerwie, jesteśmy Furnace, czyli piecykiem. Nie wiem, gdzie się schować totalnie. Tutaj mógłbym się schować jako redstone lamp, tylko nie jestem redstone lamp, tylko Furnace. Tutaj mamy miejscówkę dla mnie. Dla piecyka, tutaj crafting chciał się wyrypać. Jesteśmy już z całym blokiem, więc super. Mamy 11 chowających, 1 szukający. 188 do końca gry. Jakiś genius. Oha. Się zabił na początku gry. Tutaj overpower to idiota. <laughs> TX 107 właśnie padł, 3 szukających, 9 chowających. Więc nie wiem, czy wygram znowu tę rundkę. Ale mam nadzieję. Mam nadzieję, to się liczy. I to jest ostatnia rundka na dzisiaj. I na ten odcinek. Jak mówiłem, kurczę, walczę, walczę. Padliśmy. Dziwa. Debil nas zabił. Dobra, z takich. Nie ma tu nikogo. Jak to? Jak to możliwe? Zabiliśmy. Dzień dobry. Tutaj ktoś będzie. Stawiam. Ja. <laughs> Zabiłem kolesia. Troszkę pamiętam tą mapkę. Bij tego gnuta. Gnuta. Zabiłem. <laughs> Następnego. Jestem pro. Ile.
Nie. Troszkę rozwalamy. Jeden chowając jest tylko. Więc powinniśmy go złapać. Że mamy 130 sekund do końca. Tutaj mamy. Tutaj może nie wiem. Kaktus. Ciach, gdzie by mógł się on schować? Nie byłem tutaj jeszcze na dole. Gdzie? Szukamy, szukamy. A widzę Chiroma. Gdzie? Nie ma tu nikogo. Serio. Serio. Pff, gdzie on jest? Wygraliśmy. Szukając, więc to by było na tyle. Z mojej strony jestem niewidzialny. Zapraszam was na serwer, może zagramy sobie. Może tak się trafić. Oraz zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania. Mnie to motywuje, więc dzięki, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, nara, pa!